Niech cały wszechświat głosi mądrość Boga. Niebo i lądy, planety i słońce, a dzień niech nocy wielkość opowiada Stwórcy wszystkiego, Stwórcy wszystkiego. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bóg wzywa nas do pójścia za Nim. Pod koniec każdego dnia uznajmy swoje winy i prośmy Boga o łaskę wzniesienia się ponad nie. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Wszechmocny, stając przed Tobą, postanawiam z mocą żyć w większej zgodzie z Twoją wolą. Pragnę być bardziej czujny wobec siebie, naprawiać swoje błędy i złe nawyki, pilniej wykonywać swoje obowiązki, unikając wszelkiego grzechu i każdej do niego okazji. Ojcze miłosierdzia, przez wzgląd na swoje niezmierzone miłosierdzie wejrzyj na mnie, grzesznika niegodnego. Wyznaję wszystkie grzechy moje popełnione w całym życiu, a szczególnie w dniu minionym. Szczerze za nie żałuję, błagając, abyś zakrył me grzechy miłością swoją nieskończoną, którą wieczyście nas umiłowałeś. W miłosierdziu swoim przebacz mi grzechy, które dziś i do dziś popełniam przeciw Tobie, przeciw bliźniemu i przeciw sobie samemu.
Jezu Chryste, niech zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc. Cały dzień składam Bogu Ojcu. Proszę Cię, Boże, o dobrą i spokojną noc dla mnie i moich bliskich. Chryste, łagodny nasz Królu, niech Ciebie z Ojcem i Duchem wszystko, co żyje, wysławia przez całą wieczność bez końca. Amen. Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Niech cały wszechświat głosi mądrość Boga. Niebo i lądy, planety i słońce, a dzień niech nocy wielkość opowiada Stwórcy wszystkiego, Stwórcy wszystkiego. Składamy dzięki Tobie, dobry pasterzu każdego istnienia, Ty, który jesteś w Trójcy niepojętej, Bogiem jedynym. Dalekie gwiazdy sławią swoim blaskiem Jego majestat i księżyc go wielbi. Dla Niego morza, rzeki i strumienie szumią falami, szumią falami.
Składamy dzięki Tobie, dobry pasterzu każdego istnienia, Ty, który jesteś w Trójcy Niepojętej, Bogiem jedynym. Składamy dzięki Tobie, dobry pasterzu, Ty, który jesteś w Trójcy Niepojętej, Bogiem jedynym, Bogiem jedynym.